Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania nowenny do Matki Bożej Loretańskiej. Dzień pierwszy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bądź pozdrowiona, Najświętsza i najchwalebniejsza Panno Maryjo, Córko Ojca Przedwiecznego, dziewicza Matko Słowa Bożego i najczystsza Oblubienico Ducha Świętego. Cześć Ci oddaję, o Ty wywyższona nad wszystkich aniołów i świętych w niebie. Poświęcam Ci duszę moją ze wszystkimi władzami, ciało moje ze wszystkimi zmysłami i serce moje ze wszystkimi uczuciami, prosząc, byś mi wyjednała u Trójcy Przenajświętszej wszystkie środki potrzebne do mego uświęcenia. W poczęciu swoim, Panno Maryjo, niepokalaną byłaś. Módl się za nami do Ojca, któregoś Syna porodziła. Módlmy się. Boże, który przez Ducha Świętego udzieliłeś Najświętszej Maryi Pannie wszelkiego błogosławieństwa, napełniłeś ją swoją łaską i zapaliłeś najczystszą miłością, racz także w naszych sercach rozlać przez tegoż Ducha Świętego tak szczerą i silną miłość, by nas żadne stworzenie nie mogło oddalić od Ciebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Zostańcie z Panem Bogiem i Maryją.